Trzy błędy, które niszczą Twoją zdolność kredytową, nawet jeśli myślisz, że robisz wszystko dobrze. Błąd numer jeden. Za dużo zapytań w BIK. Bierzesz raty na telewizor, telefon, konsolę, bo wydaje Ci się, że dobrze budujesz historię kredytową, a bank widzi jedno. Gość ryzykuje. Co chwilę sięga po nowe zobowiązanie. Efekt? Minus do zdolności i scoringu kredytowego. Błąd numer dwa. Składasz wniosek o wysoką pożyczkę gotówkową tuż przed wnioskiem o hipotekę. Ty tylko chciałeś zmienić auto na lepsze, a bank widzi, gość bierze w kredyt na wkład własny. Dlatego pamiętaj, każdy kredyt, większy kredyt przed hipoteką to spadek twojej wiarygodności. Błąd numer trzy. Przelewasz znajomym kasę tytułem spłata długu. Teoretycznie w BIK-u nie ma żadnego kredytu, a przed bankiem właśnie w historii kredytowej przyznajesz się do kolejnego zobowiązania. Pamiętaj o tym, że system ocenia cię według tego, co widzi, nie według logiki. Musisz pamiętać o tym, że kredyt hipoteczny to nie logika, to jest system punktowy i często działa zupełnie inaczej niż myślisz. Chcesz mieć pewność, że nie wyłożysz się na tych pułapkach? Koniecznie umów się na piętnastominutową rozmowę z ekspertem na porada kredytowa kropka p l, gdzie przeprowadzamy cię krok po kroku, jak wygląda proces kredytu, jak się do niego dobrze przygotować, nawet jak to będzie dwanaście miesięcy do przodu. Pamiętaj o tym, że bank nie myśli tak jak ty. Jeśli spełnimy zasady gry z bankami, to będziesz miał szansę wygrać i oszczędzić setki tysięcy złotych na odsetkach. piętnaście minut konsultacji cię nie zbawi, a lepiej, żeby dziesiątki tysięcy złotych zostały w twojej kieszeni, a nie w kieszeni banku.